Witam Was w serii adwentech. Tym razem człowiek z fryzurą, o którą muszę zapytać. Jak to jest, że ci się ona utrzymuje?
To jest zupka chińska, stary.
Witamy w serii adwentech. To 24 dni rozdawania prezentów 24 różnym twórcom. W tym roku goście wymyślają je sami. Każdy dostaje budżet 1000 zł, więc weźmiemy pod lupę ich kreatywność. Tak czy siak, najważniejsze jest, żebyś wylosował prezent i zaraz ci wytłumaczę dokładnie zasady.
Dzisiaj Mikołajki przychodzą do mnie wcześniej, święta przychodzą wcześniej, więc zobaczymy, co tutaj odda, czy odda, czy nie odda. 22.
My będziemy sprawdzać i oglądać, zastanawiać się, na ile ten prezent jest użyteczny, uniwersalny i kreatywny. W tych trzech wariantach. Ani ja, ani Kaluch, którego jeszcze nie przedstawiłem, więc to jest Kaluch.
Siema, witam, to jestem ja.
Tak dawno się nie widzieliśmy, że po prostu, ale przeszliśmy od...
Zdążyłem zupkę chińską wyhodować na głowie od ostatniego odcinka, więc no to faktycznie trochę czasu minęło.
Dobra, szukamy prezentu.
Tak jest.
Bo musisz znaleźć ten prezent sam.
22, chłopie. Ja tutaj wszedłem i mówię, fajna aranżacja. Nie myślałem, że to są prezenty, które będą twórcy otwierać, no. Więc jestem aż w szoku. Tylko gdzie jest 22, no? Tu jest 21. To są losowo dałeś te numery, czy jak?
Tak, są losowo, wiesz, żeby jeszcze trochę utrudnić.
Jak ma... O, jest 22. I całkiem spora paczka, to mi się podoba.
Ale czekaj, czekaj, wszystkie trzy.
Co?
Niektórzy pokusili się o to, <laughs> żeby wrzucić kilka rzeczy osobnych.
No ja szanuję takie osoby. Dziękuję wam bardzo, drodzy twórcy. Mam 3 prezenty pod jednym numerem.
No to co, to chyba idziemy i w takim razie otwieramy, ale chwila, bo pewnego dnia mieliśmy okazję rozmawiać o pewnej specjalnej rzeczy, więc oprócz tych prezentów ja mam jeszcze coś dodatkowego dla ciebie.
A ja wiem chyba, co to będzie. Opłacało się, widzowie, przyjechać dzisiaj do ziemniaka. No, święta pełną parą. O kurde, wiem, co to jest, stary.
Tu z malutkim podpisikiem jest coś customowego, co też dzisiaj odpakujemy.
Od czego zacząć? Ja myślę, że to sobie na deser zostawię, co? Tak. Czy nie?
Myślę, że tak. No dobra, pogadaliście chłopaki, że ja też nic nie wiem. No ja nic nie wiem, więc jestem ciekaw, co się znajduje w środku.
No to sobie wybierz, bo ty, widzę, tutaj będziesz tylko przy gościach otwierał, więc możesz sobie wybrać. Pozwalam ci wybrać, mam 3 prezenty.
Dobra, biorę ten, który jest najbliżej mnie, czyli ten najmniejszy.
Okej, to czyń honory. Mam 3, więc no jeden sobie możesz otworzyć.
O, pierwszy raz mogę coś otwierać w tej serii. Tak, bo za każdym razem było tak, że każdy inny otwierał i każdy...
No tak, ja mam... O.
Czekaj, czy to jest zestaw Lego?
Proszę. <laughs> Marvela jeszcze, proszę państwa.
I popatrzcie, to jest postać, to jest Baby Groot, tak się nazywa, dobrze mówię?
Tak.
I to jest postać, która absolutnie w każdym memie, jaki się pojawił w internecie, w pewnym momencie była. I uważam, że to jest coś fajnego. To co, chyba trzeba będzie złożyć, nie?
No to się widzimy za 5 godzin, widzowie. Ja ostatnio gadałem w ogóle z moim kolegą i wspominaliśmy czasy, gdzie były Bionicle, pamiętasz takie?
Pamiętam, tam kręciłeś z tyłu i one wali.
Tak, tak. I mój ulubiony to był Toa no Kama, taki niebieski, kurczę. I strasznie mi się przypomniało, jak popatrzyłem na to, przez chwilę pomyślałem, jak zobaczyłem rękę, że to jest jakiś Bionicle, ale chyba już nie robią Bionicle, nie? <laughs>
Wydaje mi się, że nie i stare Bionicle mają w ogóle wartość kolekcjonerską teraz.
Tak, tak, tak. No ja chciałem go kupić i kosztuje 130 zł, ten konkretny, który po prostu, wiesz, był moim ulubionym, nie? Więc możliwe, że są jeszcze droższe, nie wiem.
Ale możliwe też w ogóle, że Bionicle wrócą do łask, bo na przykład jest jeden twórca, którego serdecznie pozdrawiam, co takie kręciołki wprowadza z powrotem
Aha.
Beyblade ostatnio właśnie
do Polski.
O, róbmy to, róbmy to.
testowaliśmy.
Ja też miałem tego sporo, Mój ziomek miał taką wyrzutnię specjalną, bo to nie każdy miał wtedy, nie?
Ja pamiętam, że niektórzy brali, jak to trzeba było tak pociągać jak kosiarkę, to niektórzy mieli mody, że mieli tego takiego trytytkę, mieli taką długą, metrową.
Aha. Okej.
I wiesz, jak ciągnęli,
A, tak, to nawalało po prostu tak, że się nie dało się tego zatrzymać.
dokładaliśmy tam żyletki, inne rzeczy, żeby...
Piękny czas. Wy tego nie znacie pewnie w większości. Nie? Aha.
Dokładaliśmy żyletki, piękne czasy.
Niefortunnie, chodziło o Beyblade'y.
O żyletki też.
To kolejny.
To teraz co? Teraz ja, dla zasady, a potem trzeci otworzysz ty.
Nie, to trzeci razem otworzymy, bo jest największy.
Dobra, może być. Może być. Pięknie zapakowany. Ty pakowałeś te prezenty? Nie.
Nie, nie.
A, no tak, no bo byś wiedział.
W zeszłym roku też pamiętam, jak ja pakowałem, to dużo osób mówiło, że dlaczego tak fatalnie ktoś pakuje prezenty? Robię to, co mogę. Pakować każdy może lepiej lub gorzej.
Chciałem otworzyć do widza. Co to jest? Co to jest?
Koc elektryczny.
Co? Coś takiego istnieje? What the heck?
To za czasów PRL-u było bardzo popularne i wiesz co, stare koce elektryczne na tych drucikach oporowych, to one były najczęstszym powodem pożarów. Mam nadzieję, że się coś zmieniło w tej technologii od lat.
Fajnie. Ktoś tutaj chce zasabotować po prostu moje życie i kupił mi taki koc, fajnie.
Pamiętaj, że ktoś, kto kupował te prezenty, nie miał pojęcia, że to trafi do ciebie.
Dobra, miał pojęcie. Ja wierzę, że to jest specjalnie.
Może po prostu youtuberów nie lubi.
Ustawione, to jest ustawione, widzowie.
Pomyśl sobie, będzie chłodno, będziesz chciał sobie ogrzać nogi, to będziesz mógł teraz <laughs> pod kocem elektrycznym się ustawić i będzie ci ciepło.
Czemu nie można wejść pod zwykły koc, tylko elektryczny?
Ale szybciej się zagrzejesz pod elektryczny.
No to też prawda, no.
Z takim boostem.
No dobra, zobaczmy. Wygląda całkiem przytulnie, fajny, cozy, cozy.
Milutki jest. Inaczej, na pierwszy rzut oka, gdyby nie było widocznej wtyczki,
O kurde, i to! <laughs> No to wygląda trochę przerażająco. No.
100% poliestru i co tu jest?
Sprawdź ten skład.
Nie używać, kiedy jest mokre i nie wkładać pinów.
Okej, przetestuję wychodząc spod prysznica jutro. Dam wam znać.
Nie, nie, nie rób tego.
Czekaj, jaki jest duży, sprawdzimy. To się dwie osoby zmieszczą, albo trzy. Nie no, dwie. Powinny się zmieścić. Jak szybko się ten zapali?
Ty, a tutaj to się
Dawaj. <laughs>
chyba w sumie lepiej to sprawdzić tutaj. Mam trzy gaśnice.
Spokojnie, myślę, że nie będzie trzeba, ale chciałbym realnie poczuć, jak to kurczę, wiesz co. Ja się, stary, owijam, próbujemy.
Trochę mi głupio podłączać ciebie do 230 V, ale wezmę tylko kabel.
Zaryzykuję, widzowie.
Kto wpadł na pomysł kupienia koca? A z drugiej strony no zima, więc w sumie...
No tak, no, w klimacie jesteśmy świąt, więc nie jest źle.
Dobra, to tu jest sterownik. Mati, może pokażmy, jak to wygląda. Ja też trzymam koc, jak coś to nas we dwójkę porazi. 0. Dajmy, chyba jest szóstka, temperatura chyba jest najwyżej. Czujesz coś?
Stary, jo! Nie żartuję, nic nie czuję póki co.
A dałeś na największą moc teraz?
No takie mam wrażenie, czekaj. No tak, jak dajesz tutaj plusik, no to zaraz przeczytam.
Nie przeczytałeś instrukcji.
A będzie trzeba zdjąć folię z czegoś tam.
Tak wyłączę, tak jest włącz.
No to zostaw na szóstej i zobaczymy, czy się rozgrzeje.
Szóstka i trójka. Czemu jest C i T?
Ciepło i...
Albo Fahrenheita Celsjusza.
Mhm.
No nie, no to Celsjusza byś miał 6 stopni, a Fahrenheita 3? Trochę zimno.
Może to jakiś jest... Może wibruje jeszcze dodatkowo, masażer jakiś.
Chyba się robi cieplej albo się wkręcam.
<laughs> No bo jak przechodzisz z nogi na nogę, to się chyba robi coraz cieplej. Jest instrukcja obsługi. Jest to mata koc elektryczny 180 na 130 cm. Jeśli tylko działa, to jakbyś ocenił taki prezent? Czy to jest coś fajnego?
To jest coś fajnego, aczkolwiek mam pewne obawy przed używaniem tego na co dzień. Muszę zaufać temu kocu. Ma to potencjał, ale nigdy czegoś takiego nie widziałem na żywo.
Dobra, zwiększ, zmniejsz temperaturę, zwiększ, zmniejsz czas pracy, włącz, wyłącz. Czyli zwiększyliśmy czas i zwiększyliśmy temperaturę.
Też wyłączyłeś i włączyłeś.
Ciepło się robi, naprawdę.
85 watów, więc wcale nie tak dużo. A jeżeli ma ogrzać tylko stopy, to może to jest zarąbista rzecz.
No.
Jestem mega ciekaw tego, dlatego wziąłem w ogóle instrukcję, bo nieraz wieczorem było chłodno, albo jak byłem przeziębiony i tak mówię, kurczę, ale bym się czymś okrył, bo jest mi zimno.
Okej.
Ubierałem się w pełno bluz, dwie kołdry i mówię, jeszcze bym się dogrzał, może taki koc byłby dobry. Tylko pytanie, czy można to wsadzić na przykład pod kołdrę. Wydaje mi się, że nie do końca.
No, chyba by się zrobiło za ciepło. Bo teraz autentycznie czuć, bo to ma takie tutaj przewody pod spodem, no musi mieć. I czuć, że w tych miejscach tych przewodów się robi naprawdę ciepło. Czujesz? Dotknij sobie ten przewód tam, na przykład tu jest, pod spodem. Ja mam chłodne dłonie i czuję, że mnie ogrzewa.
No i jest. Ale taki to jest delikatne, takie ciepło, ale w sumie takie komfortowe.
No. Właśnie może dobrze, no wiesz, nie przegrzewa cię też, nie?
Mata koc elektryczny jest urządzeniem przeznaczonym do ogrzewania ciała w chłodne dni. No to to się zgadza.
Idealnie.
Charakteryzuje się miękką, przyjemną w dotyku powierzchnią, która zapewnia komfort i ciepło podczas wypoczynku.
Zgadza się. Zgadza się.
Wypoczywasz teraz?
Wypoczywam. Bardzo komfortowo się stoi <laughs> pod tym kocem.
System grzewcy, praktyczny, funkcjonalny dodatek, który zapewnia przyjemne i relaksujące chwile podczas zimowych dni.
Nie, ej, spoko gadżet. Naprawdę spoko gadżet. Ja jestem mega, mega pozytywnie zaskoczony, bo teraz jest mega przyjemnie. Trochę mam bluzę, już się robi się chyba za ciepło, ale faktycznie ja też jestem zmarzluchem, więc przyda się. Przetestuję, dam ci znać w przyszłym roku, jak koc działa.
Dobra, a mamy jeszcze jedną paczkę, którą warto by było otworzyć, a jestem mega ciekaw, co się tam znajduje, bo to jest największa z całego zestawu.
Ja też, ale muszę ściągnąć koc, bo zaraz będzie nieciekawie, chyba że ty chcesz.
Ja chcę, dawaj. Ty, rzeczywiście się robi tak.
No mówię ci, jest nagrzane stary mocno już.
Ale to jest tak, nagrzewa się trochę. To jest takie ciepełko.
To posiedź w tym 2 minuty i pogadamy zaraz.
Nie, aż tyle to nie, to dziękuję. <laughs> W zeszłym roku, jak i przez wszystkie ostatnie lata, zawsze każdemu mówiłem, weź prezent, spróbuj nim potrząsnąć i spróbuj zgadnąć, co się w środku znajduje.
W środku się, nie mam pojęcia, co się znajduje. No nic tutaj nie, coś w sumie się rusza.
Ja obstawiam, że to jest jakaś zabawka.
Patrząc na poprzednie prezenty, to ja nie wiem, czego się spodziewać. To może być totalnie coś z innej beczki. Jakiś toster albo czajnik.
Ja też zauważyłem w tej edycji adwentechowej, że rzeczywiście branie prezentów do ręki randomowych jest absolutnie nie do zgadnięcia.
Co, pomożesz mi?
Był jeden człowiek, który zgadł.
Któremu się udało?
Tak, czekaj, nożyk, nożyk, nożyk!
Dawaj nożyk!
Mini nożyk.
O, no dobra, taki fajny mini nożyk, to nie pogardzę. <laughs> To jest herbata?
No z tym czajnikiem to miałeś trochę racji.
Nie gadaj.
<laughs> Czyli jednak jesteś drugą osobą, co zgadła.
Jest herbata. To jest czajnik?
Połowicznie, no nie do końca. Chyba.
Dobra, mamy herbatę. To jest taki typowy zestaw, jak dostawałeś w podstawówce, jak się losowałeś z ziomalami, tak?
Ja wytłumaczę, tu są inne prezenty w jednej paczce zapakowane po prostu.
Dobrze.
Aha, no tak, bo Mati koordynował wszystkie
Tak.
Okej.
prezenty, więc on wie, więc czasami musi podpowiedzieć.
To nie jest jakby żaden zestaw, to są po prostu inne prezenty w jedną paczkę spakowane.
Herbaciany. Okej. No dobra, no to mamy herbaty Sil Adalbert.
Ponoć smaczne,
Adalbert. Nie piłem nigdy.
To przetestujemy.
no to będziesz mieć okazję.
Tak, jestem herbaciarzem, lubię. Ostatnio piję gojnik. Wiesz, co to jest gojnik?
<laughs> A nie yerbaciarzem czasem?
Yerbaciarzem też, to od 4 lat, ale teraz mam zajawę na gojnik.
Czym jest gojnik? Brzmi jak jakiś, nie powiem co.
Gojnik to jest szałwia libańska i ma nazwę od tego, że w starożytności goiła rany jakichś tam żołnierzy greckich, tak, chyba, albo rzymskich, nie chcę skłamać.
Gojnik?
Gojnik. Brzmi idiotycznie, wiem, z czym się kojarzy każdemu, ale smakuje bardzo dobrze. Polecam.
No to przetestujemy tą herbatę i zobaczymy, czy się smakuje.
Kalu. Tak, to jest czarna herbata, więc no spoko. Czarna zwykła, ale jakaś smakowa chyba.
Earl Grey i jakiś Ceylon.
Ceylon, no.
Ja zazwyczaj biorę po prostu torebkę herbaty albo zasypuję i po prostu piję. Nigdy się nie zastanawiałem więcej.
Ja nad zwykłą herbatą raczej też, ale bardziej nad takimi różnymi wymysłami wolę poświęcić chwilkę. No dobra, lecimy dalej, bo jest jeszcze tego sporo. Proszę, żeby to był termos. Czuję, że to jest coś... Termos do yerby albo do gojnika. To będzie przepiękne.
Czyli to jest taki zestaw zimowy. Masz kocyk, żeby się ogrzać, ciepłą herbatkę, żeby sobie zaparzyć.
Przemyślane. Przemyślane. I Lego do składania. Ej, świetne.
Akurat na jakiś jeden pojedynczy wolny dzień w ciągu roku.
Yo, dobra.
To jest kubek termiczny.
Kubek termiczny, no i świetnie.
Ale kogo? Zobaczcie, jakiej firmy.
Stanleya.
To jest ten, co był samochód, co spłonął i on przetrwał. Kojarzycie case?
Co jest?
Tak.
Ja kojarzę też, ale...
<laughs> Więc wychodzi na... Dobra, kreatywność tutaj naprawdę zyskuje bardzo mocno.
Dobra. Czyli jak zapali mi się ten koc i mając w pobliżu ten termos, to mam pewność, że termos przetrwa.
<laughs> On przetrwał.
<laughs> Dziękuję.
I będzie jeszcze ciepła herbata.
Dziękuję, dobry człowieku. Nie no, pięknie, pięknie. To akurat dla herbaciarza, yerbaciarza, gojniciarza to się przyda.
No dobra, ale to nie jest koniec. Ja tutaj widzę jeszcze...
Dobra, mam coś, co będzie na pewno dla ciebie. Ja ci to zostawiam. Kapibara skarpety.
O, dziękuję.
Nie wiem, czy twój rozmiar, bo jest 35, więc...
No dobra, to nie do końca.
<laughs> Ale jest coś lepszego tutaj dla ziemniaka jeszcze.
<laughs>
<laughs> To skoro już jesteśmy w temacie skarpet i odzienia, obuwia, jest kolejny stary prezent dla ziemniaka. Ja się podzielę, ja widzę, w święta trzeba się dzielić, tak? Więc te oto <laughs> bambosze wędrują do ciebie.
Ale, wiesz co jest najwspanialsze? To jest postać, macie teraz chwilę, żeby spróbować zgadnąć z jakiej kreskówki. To jest Gacuś.
Ja nie znam.
SpongeBob.
Ze SpongeBoba. Ja teraz cisnę SpongeBoba.
A dobra, tu...
Gacusiowy. Ty, tylko ten rozmiar też mi się wydaje, że jakiś taki niezbyt duży jest.
Przymierz, ja myślę, że każdy widz chce zobaczyć ciebie w tych butach.
W dwóch Gacusiach. Dobra.
L, to jest rozmiar L. Sztos?
Fajne. <laughs> Na górze mam jeszcze z leniwcem takie bambosze. Stary!
Jo.
I to jest ten tak zwany drip.
<laughs> No jesteś wydripowany na maksa teraz.
Siema. Poznaj mojego Gacusia.
Czułenka takie.
Chcesz dotknąć mojego czułka?
Zobacz, ej, możesz je customować, możesz je mieć tak, w zależności od moodu. Możesz mieć tak, możesz mieć tak.
Czekaj. To jak była ta ośmiorniczka, że dziewczyny przekładały, czy są zadowolone, czy nie.
Smutne czy wesołe, no to też możesz swój mood określić. O, na przykład jesteś teraz taki sfokusowany, po yerbie tak wyglądam na przykład, a jak jestem zmęczony, to tak. Ale to jeszcze nie koniec, to jeszcze tu mamy coś.
Jak to fajnie wygląda, jak chodzisz.
Powinniśmy się umówić na boisko na przykład. Na tenisa, squasha, padla albo coś. Jak przyjdziesz w tych butach, to jesteś szefem.
Dobra, to jesteśmy umówieni. Ale tam widzę jeszcze jedną rzecz.
O, jeszcze. Też ktoś pomyślał o tym, że jak już złożę sobie Lego, wypiję herbatkę, spalę mieszkanie, to potem można zagrać sabotażystę na przykład.
<laughs> Haha!
Elegancko.
Czyli ten, kto wymyślił prezent, jest sabotażystą i nawet się podpisał.
Dziękujemy. No i nie ma lekko. Gra, wersja demo jakiejś gry. Dziękuję za demówkę. Nigdy nie miałem karcianej wersji <laughs> demo jakiejś gry. Ktoś wiedział, że gamer to będzie otwierał. Nie ma lekko. No nie ma lekko z tymi prezentami. Jest naprawdę wysoko, jest mocno.
Zastanawiam się, czy to jest dobry moment, żeby ocenić te wszystkie prezenty? Dajcie nam chwilę do namysłu, a my przejdźmy do czegoś customowego. Po co Kali tutaj też między innymi przyjechał, chociaż o tym nie wiedział.
Tak, doszły mnie słuchy, że jest tutaj jeszcze jeden prezent, także w tym roku gwiazdka top. 10 na 10.
Bo nie wiem, czy ty widziałeś, ja ci się nie chwaliłem, ale wypuściłem swoje klawiatury.
Też słyszałem o tym, słyszałem o tym.
I w związku z tym przygotowaliśmy dla Kaliego coś specjalnego.
Ja cię.
Weź do ręki i powiedz, co sądzisz.
Na pierwszy rzut oka?
No.
Porządna.
Tak?
Porządna, no.
Jakbyś miał strzelać, ile taka klawiatura może kosztować?
Nie wiem, mam strzelić cenę, myślisz?
Aluminium.
Ale to, żeby dopowiedzieć, podwójne wyciszenie, smarowane switche, smarowane stabilizatory.
Właśnie. Kurczę, jak to chodzi. Jest mega cicha. Takie klawiatury to chyba każdy youtuber potrzebuje. 800 bym za nią dał. 1000 zł.
Stary, poczekaj, nie skończyliśmy. Tu masz wyciszenie pod spacją, więc masz gumeczki.
No.
Widzisz, całość się ugina, w środku pianka poliuretanowa, pod spodem też pianka, jeszcze w spacji.
Co jest? Takiej spacji to dawno nie <laughs> widziałem, stary, pod spodem.
To był cel, żeby zrobić jak najcichszą spację i w zestawie też jest zamienny keycap, jak ktoś nie chce mieć cebulki.
Ale cicha. Mocno. Cebulka?
Klawiatura się nazywa Onionite.
Mhm.
Co cebulka, bo to jest dobry deal. Zaskoczę cię. 249 zł.
Nie gadaj. Nie gadaj.
Chciałem stworzyć co...
Chciałem dołożyć jeszcze chciałem. 1200 mówię, nie? Ej, mocne.
Nie, chodziło o to, żeby stworzyć coś fajnego, wiesz, dla społeczności i pokazać, że gaming wcale nie musi być drogi.
No to stary, chyba się udało.
Co sądzisz o takiej? To już jest odlewane aluminium, to już jest zupełnie inna półka. To tak z ciekawości ci pokazuję.
Mhm. No dalej zostaję przy swojej cenie. Myślę 1000-1200 bym dał.
399. Jeszcze jest zamienne wyciszenie. Tutaj mamy piankę POM w środku, a jeszcze w zestawie masz wyciszenie z silikonu, które możesz sobie zamienić.
Jo.
Jeszcze na górze mam jedną magnetyczną, praktycznie bliźniaczą do tej, ale to ci pokażę później, bo teraz przejdźmy do prezentu, czyli do customowej Sigmy. A o Sigmie wam jeszcze nie opowiadałem na tym kanale.
Sigma. Bądź jak Sigma.
Jesteś Sigmą. To bierz prezent.
Widzowie, ja wcześniej nie miałem pojęcia, nie widziałem tych klawiatur i nie mogę się doczekać, bo Ziemniak mi przewijał temat. Troszkę zapomniałem o tym jadąc tutaj. Nie sądziłem, że dzisiaj odbiorę. To jest full custom, stary, pod TK.
Tak, dostałem tylko, ja Jeśli chyba ciebie pytałem, zadałem ci pytanie, jakie kolory lubisz?
Tak.
Jakbyś miał wyobrazić sobie klawiaturę, która będzie ładna według ciebie, to co ona powinna w środku mieć? Jaka ona powinna być?
Ja myślę, że ją po prostu otwórzmy, stary.
Otwieraj.
Ja już nie mogę się doczekać.
To jest klawiatura, którą wspólnie razem z Dark Projectem wzięliśmy i zaprojektowaliśmy. Przeszła przez parę iteracji różnych designów i ten wydawałby nam się być taki idealny akurat pod to, co się tobie będzie podobać.
Okej.
Mam nadzieję, że się spodoba. Najważniejsze, ja chcę od ciebie usłyszeć szczerą opinię, więc jak uznasz, że jest beznadziejna i fatalna, to zawsze z tak ciężkiej klawiatury będziesz mógł zrobić na przykład...
Ale co już spoilerujesz?
Dobra, bo jestem zdenerwowany.
Jaka będzie beznadziejna, chłopie, o czym ty mówisz?
Czekaj, ja wiem, wiesz co, chciałem, żeby to było w złotku, a to jest cerata i ją się ciężko przerywa.
Ja nie chcę właśnie, nie potrafię tego otworzyć. Gdzieś ten mini nożyk mi zabrałeś.
Wziąłem dla bezpieczeństwa.
Tu będę już widział, nie?
Nie, nie, nie.
Jeszcze nie. To jest wszystko jeszcze takie low-key, żeby nie było widać.
Dobra.
Ciekawostka, zrobiliśmy 13 takich klawiatur, w sensie customowych.
Kaluch. Okej.
Jesteś jedną z 13 osób w Polsce, która ma taką klawiaturę i jest parę ciekawostek.
Jo! Ja lubię takie rzeczy.
Możesz otwierać.
Ale na dole masz przeciąć jeszcze taśmę.
Przecinam.
Tak, dla bezpieczeństwa.
Stary, stresuję się, ale tak pozytywnie, tak pozytywnie.
Nic się... Ja też się tutaj stresuję, bo mam nadzieję, że wszystko będzie ok i ładnie.
No dawaj. Welcome the dark side. Witamy, dzień dobry.
Logo jest git, ale nazwa to jest potaki tutaj. Jakby co. Kiedyś wam wytłumaczę dlaczego.
Ale to ty otwieraj, otwieraj, otwieraj.
No wiem, wiem, ja chcę, żeby najpierw widz zobaczył. Nie widzę, nie widzę, stary, nadal.
Tak.
3, 2, 1. Let's go! Jeszcze TK jest, kurczę, stary, wyróżniony. No przepiękna, ja pierniczę. Taki kolor. Ej, stary.
Wyszczególnione Team Kaluch, twoja cała drużyna i rodzina internetowa.
Ej, stary.
Jak? Jak? Podoba się?
Jest mocna. Jest taka. Ja ci pisałem jakieś tam moje rekomendacje, ale nie sądziłem, że to wyjdzie aż tak dobrze. Proszę spojrzeć, widzowie. Kolorki Team Kaluch, TK, pięknie wyróżnione. Jest logo nawet moje. No już nie mogę się doczekać, jak przyjdą do mnie ziomale i zobaczą tę klawiaturę, nie?
Pamiętaj, to jest jedna z 13 sztuk, ale ten konkretny design jest totalnie unikatowy, zrobiony specjalnie pod ciebie.
Siu.
Jak sobie jeszcze zobaczysz z tyłu, bo to jest ogólnie klawiatura Sigma i
No jest Sigma, jest Sigma <laughs> zdecydowanie.
taką klasyczną rzeczywiście wprowadziliśmy do sklepów, tylko zrobiliśmy zwykłego designu 100 sztuk. I tutaj między innymi mamy napis, bo wiesz, wracasz do domu, mówisz, wydałem na klawiaturę ile? Tyle. I mówisz dziewczynie, odwróć.
Ej, zrobię to dzisiaj, to jest zarąbisty pomysł.
No, ciekawe.
Jesteś piękna, jesteś piękna.
<laughs> No.
Bo można powiedzieć też o tej klawiaturze. Yo, ale jest tak masywna, jest tak porządnie wykonana, stary.
Ponad 2 kg, to jest ogólnie, w ogóle ona jest w ogóle bezprzewodowa.
2 kilogramy, co jest? No.
To jest zrobione z jednego bloku aluminium, zrobione na CNC. W środku mamy switche, które się nazywają Diamond, więc jak sobie wyciągniemy, tutaj mamy materiał P3, taki polimer, żeby to jest tak śliskie, jak śliskie są ślizgacze w myszce, a pamiętasz, że z myszkami mieliśmy trochę do czynienia i rozwalaliśmy.
No.
Widzisz, to jest pokłosie tego, co żeśmy robili w zeszłych czasach, że tak powiem. Jak sobie w środku jest w ogóle podwójna sprężyna na każdym switchu.
Jak rozkminił fajnie. Mhm.
Ona jest, jak masz sprężynkę i normalnie jest zagęszczona z jednej i z drugiej strony, tu jeszcze sprężyna jest zagęszczona na środku, więc to są takie najdroższe customowe switche, które można wrzucić do klawiatury i poklikaj sobie.
Mhm. Kumam. Ja dalej nie wierzę w to, że ta klawiatura kosztuje tyle, ile powiedziałeś.
To jest trochę wyższy model, 1250.
No dobra, ale ile? Okej.
Jak na customowe klawiatury, to nie ma w tym momencie, nie widziałem nigdzie w żadnym sklepie czegoś, co by mogło jakkolwiek
No ja też już...
Konkurować.
Ja też, stary, no klawiatur w swoim życiu już troszkę miałem u siebie, ale czegoś takiego nie widziałem dawno. Nie mówię tego, bo ja, żeby nie było, Ziemniak mi nie kazał tak mówić i tak dalej, po prostu to jest moja szczera gamerska opinia. To jest coś najbardziej porządnego, jakie miałem po prostu, jakie będę miał na biurku, nie?
tutaj w ogóle.
To rozwalić, jakbym miał nagrać odcinek, że rozwalamy klawiatury, to tego się nie da rozwalić.
Oj, wyobraź sobie teraz te blaty.
To byśmy musieli przejeżdżać to walcem jakimś chyba, nie?
Przed odcinkiem żeśmy rozmawiali na temat tego, że mam nadzieję, że nic dzisiaj nie będziemy rozwalać. Nie, tego się nie da rozwalić.
Nie da się, stary.
W ogóle całość po bokach jest wyżłobiona, bo jakby były płaskie, bo robiliśmy testy, jak byliśmy w Chinach na płaskim bloku, to ciężko było podnieść klawiaturę, dlatego zostawiliśmy tutaj wyżłobienia, żeby dało radę po prostu tą klawiaturę podnieść.
No widzę. Okej. Mhm. No widzę. No tak, musisz ją zahaczyć o coś, nie? No ale po to też ma być klawiatura, żeby stabilnie była na biurku, po prostu leżała i ci nie jechała nigdzie, nie?
Tutaj też masz zawieszenie całej klawiatury, więc jak będziesz pisać i nawet troszeczkę mocniej wciśniesz, bo nie wiem, będziesz niekoniecznie zdenerwowany, bo na gaskecie się nie wyżywa człowiek, ale czasami masz ochotę wpisać komuś coś trochę mocniej.
Aha. Mhm. Mhm, mhm. Tak.
To nie jest takie twarde uderzanie w stół, tylko to jest taka delikatna amortyzacja.
Widzę. Tak. Bardzo fajnie całość pracuje tutaj, nie? Że się ugina.
Jeszcze świeci.
Jeszcze świeci.
Mhm.
I jeszcze ma ekran.
Ale to nie jest koniec.
To nie jest koniec, bo oczywiście możesz ją sobie skustomować, możesz ją rozkręcić, do środka wrzucić inny rodzaj wypełnienia.
Nie.
Tutaj mamy piankę POM dodatkowo, jako taka, wiesz, alternatywa. Natomiast, żebyś miał porządek na biurku, to jest przewodzik, który jest coilowany.
Mhm. O.
Czyli jak podłączysz go, mimo że klawiatura jest bezprzewodowa,
Wszyscy to powinni robić, naprawdę. To jest game changer.
słuchaj, będąc trochę w świecie tych klawiatur, no stwierdziliśmy z Grzesiem, bo z Grzesiem Rycko żeśmy tutaj wszystko planowali, że najlepiej będzie po prostu dodać coila, bo coil powoduje to, że masz porządek i nawet jak jest on gdzieś zamontowany i sobie tą klawiaturę lekko przesuniesz, to nie robi ci się tutaj zwitek.
Mhm. Tak. Świetne to jest.
Ona jest tutaj. Natomiast wpadliśmy naprawdę na ciekawy pomysł, jak żeśmy kombinowali, bo tutaj masz oczywiście z logotypem Escape'a, ale dla każdej z tych osób przygotowaliśmy coś jeszcze, specjalnego keycapa.
Mhm. No tak, no widzę, oczywiście. Tak to wygląda, popatrzcie. Jeszcze nie widzę, co to jest.
Od drugiej strony.
No ale to teraz jako taki reveal.
To jest złoto? Co to jest?
To jest złoto i dodatkowo z targu złota mamy tutaj certyfikat na konkretną tą <laughs> kulkę, która znalazła się w tym keycapie, jako certyfikat ogólnie autentyczności złota.
Ja cię.
Więc ty jako gwiazda internetowa dostajesz jeszcze keycapa.
Czym ja zasłużyłem za taki kick-up?
Nie jeden film żeśmy nagrali, nie jedną rozmowę żeśmy odbyli.
Ale ej, no teraz zauważyłem, że to jest na takiej poduszeczce, zobaczcie.
Na początku wzięliśmy w ogóle kulki takie, wiesz, kolorowe i próbowaliśmy tutaj odtworzyć taką galaktykę.
Świeci się. No.
Ja tutaj jeszcze pokażę tutaj bliziutko.
Ziemniak rozwalił te święta, widzowie, u mnie.
Chodzi o to, żeby tutaj był, wiesz, troszeczkę takiego brokaciku, żeby to tak ładnie się mieniło, żeby też go nie było za dużo, więc takich keycapów żeśmy wykonali naprawdę sporo. Natomiast to ma symbolizować taką gwiazdę, która jest zawieszona gdzieś tam w przestrzeni kosmicznej. I co jest najlepsze, takich keycapów, jak tworzyliśmy te 13 sztuk, no to każdy jest troszeczkę inny.
Mhm.
No bo to jest...
No nie da się chyba wytworzyć takich samych, nie? Po prostu.
Ale jeśli chcesz, to możesz rozciąć tego keycapa, pójść na przykład Do jakiejś uczelni, wziąć spektrometr i zobaczyć, czy to jest na pewno złoto, czy ten certyfikat jest na pewno prawdziwy.
Sprzedać też mogę, prawda?
To jest 0,96 grama złota w tym.
Dam znać widzowi, ile kosztowało.
<laughs> Jeszcze na koniec mamy tutaj zamiennego switcha razem z keycapem.
Nie, żartuję.
Dlaczego? Dlatego, że to możesz wyciągnąć.
Okej.
To trzeba złapać tylko szczypcami, wyciągasz i możesz mieć tutaj po prostu dodatkowy przycisk normalny.
Mhm.
To jest print screen, jak dobrze pamiętam.
Rozumiem.
Print screen był, tak.
Mhm.
Natomiast tu możesz zostawić sobie gałeczkę, żeby po prostu zmienić sobie na przykład głośność. A finalnie też w zestawie masz zapasowe switche, jakby któryś coś się stało, ale byś wymieniał właśnie, bo ta klawiatura w ogóle ma hot swapa, więc mamy szczypce, czyli możesz sobie tym wyciągnąć konkretnego keycapa, tak jak Escape'a da radę łatwo wyciągnąć, tak możesz wyciągnąć sobie, wiesz, switcha i możesz podmienić, jakbyś chciał na przykład bardziej klikające, albo jakieś o innej charakterystyce.
Mhm. Jeszcze masz. Świetnie. No, jasne. Okej. To, że ona jest tak cicha jeszcze, tylko to jest chyba, no nie wiem, dla mnie, dla gamera, ostatnio rozmawiałem z Ospano, szukał klawiatury, która jest po prostu cicha. Widzowie, no to jest dwa razy cichsza klawiatura niż to, co mam teraz, nie? A dla nas, jak my klikamy po prostu i jeździmy w GTA, wiesz, cały czas się dzieje akcja, to czasami mnie irytuje, jak słyszę po prostu, że cały czas klikam, nie? Teraz chyba tego nie będzie, wreszcie.
Ta jest trochę głośniejsza niż tamta, ale można na przykład switche podmienić.
Aha. Nie, no i tak jest dużo cichsza, stary, i tak jest dużo cichsza.
Jeszcze jedna jest ciekawostka, tylko to już chcę ci powiedzieć na temat tych customowych klawiatur.
Mhm.
Otóż, tak jak normalnie w klawiaturach są switche w orientacji północnej, czyli tam, gdzie jest ledzik, jest na północy, to tu jest orientacja południowa, że jakbyś chciał na przykład zmienić keycapy na jakieś inne, niekoniecznie te customowe, to wtedy wszystkie profile keycapów, czyli ich kształty będą pasować.
Mhm. Okej. Południowa, no. Będą pasować.
Więc to jest taka ciekawostka, że tu switche są ustawione inaczej. Sigma jest 100 sztuk Sigmy zwykłej, po prostu zwykłej, natomiast ta jest jedna, jedyna, specjalna, specjalnie dla ciebie.
Prawdziwa Sigma. Dziękuję.
Bardzo mi miło. No już wstydzę się. No to teraz pora jest zrobić takie ocenienie. Nie wiemy, co to jest za twórca, który zrobił te prezenty.
Mhm.
Mieliśmy go ocenić pod względem, a raczej prezenty, uniwersalności.
Mhm.
Jak sądzisz, na ile uniwersalny, ja nie mówię o klawiaturze, klawiatura to jest zupełnie osobny temat.
Tak. Skupiamy się na paczkach na początku.
Na ile to jest uniwersalny prezent?
W skali od 1 do 10?
Myślę, że do 1 do 10, tak.
Ja myślę, że 7.
7?
7. Są rzeczy, z których będę korzystał. Są rzeczy, które może przetestuję, jak na przykład koc, który... Nie wiem, gdzie on jest. A, tu jest koc, więc dałem 7.
Tutaj jest użyteczność,
Użyteczność też 7, tak mi się wydaje.
a kreatywność.
I tutaj dałbym 10 na 10, bo mi się bardzo podoba. Jest typowo w klimacie świąt, jest wszystko w zasadzie, co potrzeba, żeby zrobić sobie fajny zimowy, świąteczny wieczorek z przyjaciółmi albo dziewczyną, z narzeczoną, z żoną. A w ogóle wiesz, że ja mam żonę już? No.
Wiem, no chciałem ci pogratulować.
Dziękuję.
Stary, a myśmy się widzieli, o, no właśnie.
Zmieniło się, tak. Zmieniło się od ostatniego tutaj odcinka.
Nie tylko fryzura, więc wielkie gratulacje.
Dziękuję.
Niech to będzie prezent, ten złoty tutaj na nową drogę życia w takim razie.
Bardzo miło. <laughs> Dziękuję.
<laughs> Tak więc ja myślę, że dałbym tutaj podobne noty, ale to Kaluch w tym odcinku ocenia.
Mhm.
Ja uważam tak prywatnie, że to są bardzo fajne prezenty.
Mhm. Bardzo fajne.
I rzeczywiście pod względem uniwersalności są o tyle fajne, że one trafią w różne gusta różnych osób. Nie tylko pojedynczej, tylko każdy coś by z tego wykorzystał.
Zgadza się. Uważam, że to jest świetna taktyka, I co? Props, nie wiem, kto to był. Możesz zdradzić, kto to był? Czy sam nie wiesz?
Powiem ci na łóżko po cichu. Jestem ciekaw, co ty przygotowałeś. Natomiast co sądzisz o klawiaturze?
No, klawiatura.
Design G?
Wisienka na torcie dzisiejszych prezentów. Przepiękna. Już nie mogę się doczekać, jak, moi drodzy, zawita u mnie w domu. Także zaraz wracam i testuję.
No to słuchajcie, nie przedłużajmy. <laughs> Pozwólmy Kaliemu, żeby sobie...
A czekaj, czekaj, czekaj jeszcze. Tak, są święta, więc się trzeba ładnie podzielić prezentami. Ja dostałem dzisiaj tyle prezentów, ty mi dałeś, więc ja też ci coś dam. Na przykład herbatę ci dam.
Dobra, ale już dostałem bamboszki.
To masz bamboszki, to koc wezmę do domu, jeśli mogę, ale Lego bym ci chciał dać też.
Matiemu damy może, żeby święta.
Mati, co ty na to, Mati? Za to ładne nagrywanie. Proszę cię bardzo.
Jak dają, to biorę.
Dobra, super. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Tobie przede wszystkim za to, że udało nam się zgadać, bo Kali ma bardzo napięty kalendarz.
Dziękuję również.
Mam nadzieję, że wam się podoba odcinek. Koniecznie zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę. Jest tutaj kanał. W tym miejscu się wyświetla Kalucha. Tutaj jest mój kanał oraz dwa inne filmy, które warto zobaczyć. Jutro widzimy się w kolejnym odcinku i odliczamy do świąt.
Trzymajcie się. Wesołych świąt wszystkim.